Mu to wyjdzie. Proszę spojrzeć, ten zawodnik, który pojechał po zewnętrznej dużym łukiem, jak mocno musiał zwolnić, jest jednak chyba bardzo, bardzo ślisko.
A więc Alarcon, Raul Alarcon na czele, drużyna Scott American Beef, on nie jest groźny, ma dziesięć minut i pięćdziesiąt pięć sekund straty do lidera, ale teraz proszę zobaczyć, sam Alan Davis pognał za kolarzem z, z drużyny Scott American. Nie bardzo rozumiem, aha. Tłumaczę mu Alan Davis, ustaliliśmy, kolego, że nie atakujemy.
Zwrócił mu chyba uwagę.
Widocznie ci się coś pomyliło, atakowałeś sobie na trasie, więc teraz bądź łaskawy i cofnij się do peletonu i nie rób tu czegoś wbrew innym.
No ale tak.
Przepraszam cię bardzo, kolego, nie zauważyłem, myślałem, że za chwilę będzie meta. Przepraszam teraz wszystkich. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa, powiedział Alarcon i wszyscy znowu jadą razem.
No troszeczkę to może z pozycji kibica, z pozycji widza wyglądać dziwnie, ale przypomnijmy, Mistrzostwa Świata za pasem za tydzień nieomalże. Przed nami jeszcze kilka etapów trudnych, deszczowych, zimnych i górzystych na końcu wyścigu i być może dlatego zawodnicy nie chcą ryzykować, nie chcą tutaj ścigać się tak bez, bez sensu na, na wszystkich rundach, żeby nie spowodować.
No, zwłaszcza, że takie ataki no, niewiele dają, bo i tak, tak peleton uciekających zawodników by doścignął, a powodują pewnego rodzaju ryzyko.
Tak.
Oczywiście można organizować wspaniały wyścig, można zapraszać fantastycznych kolarzy, ale na pogodę niestety e, no, organizatorzy i my Polacy jako gospodarze tego wyścigu absolutnie nie mamy wpływu i naprawdę mimo tej złej pogody nie mamy co się wstydzić sześćdziesiątego piątego Tour de Pologne. Także naszych kolarzy wita nasz Uniwersytet Marii Curie Skłodowskiej. My również witamy wszystkich studentów, nie tylko tej uczelni, bo przecież Lublin jest jednym z największych w Polsce centrów akademickich.
Widzieliśmy na tym mostku, na tym przejściu dla pieszych nad ulicą, szeroką aleją mnóstwo ludzi. Zresztą tu, mimo tej pogody, proszę spojrzeć. Wszędzie, gdzie tylko można dojść do trasy, są ludzie, dopingują kolarzy, czekają na tą ostateczną rozgrywkę. No jestem przekonany, że, że na ostatnim okrążeniu, na tych finiszowych metrach obejrzymy tutaj wspaniałą walkę.
No ale nie obejrzeliśmy, kto wygrał premię górską.
Druga.
Tu niestety było złe ujęcie. Polak chyba był pierwszy.
Prawdopodobnie tak, wyglądało na to, że jeden z naszych kolarzy.
Wygląda.
Czekamy cały czas na wyniki. Patrzę, ta poprzednia górska premia też jeszcze nie została uwzględniona na takim informatorze, który tutaj mamy komputerowym dzięki firmie Domtel. Cały czas Sapa przed Szmytem po pięć punktów, a więc to są wyniki po wczorajszym etapie.
No teraz możemy mieć problem, bo czas będzie tutaj mierzony. Już został zmierzony jakby czas, więc pewno czasów nie będzie podawać nam ten komputer. Zobaczymy, może poda nam kolejność, kolejność na mecie.
Nie, pewnie nam kolejność poda. Zawodnicy mają przypięte chipy i na tej podstawie są podawane wyniki. Oczywiście chipy dają to do siebie, że każdy z zawodników ma swój realny czas przejazdu. Jak wiadomo, sędziowie inaczej traktują dużą grupę, bo różnica pomiędzy pierwszym kolarzem a ostatnim to jest około, nie wiem, półtorej minuty. Nawet nieraz jak peleton jest rozciągnięty, dochodzi do dwóch minut i oczywiście te czasy nie mogą być realnie liczone, bo one są zupełnie inne.
No jak jest rozciągnięty, tak. Dlatego wyniki, które podajemy tuż po mecie, są zupełnie nieoficjalne, bo czasem zdarza się tak, że peleton się rozerwie na dwie części, że między jedną grupą a drugą jest jakieś dwie trzy sekundy przewagi i sędziowie mogą podjąć decyzję, aby przyznać różne czasy tym dwóm grupom. No ale miejmy nadzieję, że tutaj dzisiaj będzie wszystko razem, że nikt nic nie straci, a ktoś może zyskać, bo jednak te dziesięć, sześć i cztery sekundy bonifikaty będą przyznane na mecie.
Tak, Staszku, ja myślę, że na jutrzejszy etap zaprosimy kolarzy do komentowania, bo to zaczyna im coraz bardziej, coraz lepiej wychodzić, cały czas rozmawiają przed sobą. Tutaj Allan Davis jako lider ma prawo być takim wodzem tej całej gromady i na pewno on...
No tam Cancellara też jedzie po lewej stronie. E, ci, którzy no najbardziej znani, najbardziej jakby popularni zawodnicy i, i mający prestiż, mający jakiś mir w peletonie, oni warunki.
Ale teraz, uwaga, zatrzymują się, a więc mamy pewnego rodzaju protest.
No ale teraz
Chyba e, związany jednak, no ale panowie, no mówię tutaj do kolarzy, nie bardzo mamy wpływ na to, jaka jest pogoda w Polsce. Czesław Lang i komisja sędziowska, organizatorzy poszli na rękę zawodnikom, skrócili dzisiejszy etap. A teraz widzimy, że zawodnicy zatrzymali się, a więc nie będzie dziś ścigania, nie będzie finiszu. Przyznam się szczerze, że pierwszy raz spotykam się z taką sytuacją.
no zobaczymy, na pewno tutaj dyrektor wyścigu wyjdzie negocjować z tymi e, zawodnikami. Dziwna dość sytuacja, rzadko się zdarza, trudno powiedzieć nawet co tutaj.
Czesław, Czesław Lang idzie teraz, widzę tutaj w stronę peletonu. Nasz dyrektor wyścigu zawsze potrafił się porozumieć z kolarzami. Myślę, że tak będzie również i tym razem. No nie spotkaliśmy się na Tour de Pologne. Różne były, były protesty, tak.
No, były, były protesty, ale na ogół do, przed startem i takie rzeczy trzeba załatwiać przed startem. Myślę, że e, wspólnie to, co mówił Cancellara, można by było osiągnąć porozumienie i na przykład etap e, skrócić do e, nawet stu pięćdziesięciu kilometrów. Idzie teraz Czesław Lang są głównym.
Sędzią głównym, tak, do samochodów podchodzi teraz do kierowników ekip, podchodzi do sędziów, którzy towarzyszą peletonowi. No i zobaczymy, jakie będą rozstrzygnięcia, jakie będą konkluzje tych narad. Na razie cały peleton, przypomnę, na jedno okrążenie przed metą, czyli właściwie można powiedzieć, nie skończyli dzisiejszego etapu.
Staszku, mam dla ciebie propozycję. Pozwolisz, że cię tutaj zostawię z państwem, reaguj, a ja posłucham, żebyśmy mieli informację z pierwszej ręki.
Tak, a ty idź zasięgnąć języka, tak. Tak, Tomek w tej chwili y, opuścił nasze stanowisko, pobiegł tam w stronę y, grupy naradzających się dyrektorów sportowych i sędziów. Czesław Lang stoi tam między nimi, teraz zawodnicy jadą w przeciwnym kierunku, pod prąd jakby przejeżdżają przez linię mety. No przypomnijmy, czas został zmierzony, tu widzimy Polaków, Krzysztof Jeżowski teraz zakłada okulary, yy, tyłem yy, Bodnar, tutaj Adam Wadecki. No oni również oczywiście solidarnie y, przyłączyli się do tego protestu. Zawodnicy zjeżdżają z trasy. Przypomnę, czas całej grupy został zmierzony, został zapisany podczas przejazdu przez pierwsze okrążenie, ale teoretycznie rzecz biorąc powinni zawodnicy przejechać cały dystans. Ja się trochę nie dziwię, to bądźmy szczerzy, że, że zawodnicy mieli dość. dwieście kilometrów jazdy w takich warunkach przy bardzo niskiej temperaturze, w padającym deszczu, na śliskiej trasie dało się mocno we znaki. No ale Tomek już wrócił i cóż się dowiedziałeś od sędziów?
Eee, znaczy, rozmawiałem z Sylwestrem Szmytem i zapytałem się, dlaczego tak się działo. Sylwek powiedział, że takie były ustalenia kolarzy w związku z tym, że bez przerwy otrzymywali różne informacje na temat dzisiejszego finiszu, gdzie jest mierzony czas, ile będzie rund tutaj pokonywanych i w związku z tym doszli do wniosku, że przy takiej pogodzie, przy tak niebezpiecznej, niebezpiecznych warunkach, przy tak śliskiej jezdni nie będą ścigać się na mecie, że to była decyzja wszystkich, tak mi powiedział Sylwester Szmyd.
No i na tym za chwilę będziemy kończyć naszą relację.
Kto wygrał, bo nie usłyszałem?
No właśnie, niestety nie będziemy.
Oto jest właśnie Sylwester Szmyd i Marek Cegliński, a my dziękujemy za uwagę. Wygrał dzisiaj Stanisław Brzusko, drugi jest Tomasz Jaroński. Żegnamy się z Lublina, usłyszymy się jutro. Miejmy nadzieję, że przy lepszej pogodzie.
Do usłyszenia.